Czy, czy, czy to jest... Czy to na pewno... To to? Piątkowy nojracht? Piątkowy nojracht w nowym miejscu. A dokładnie wiecie gdzie, bo oglądaliście odcinek Mój pokój, nowy. A, a chyba tu. Tak, tu. Jak to jest możliwe? Nojracht, przecież miałeś kamery, co, co się dzieje? Otóż to się dzieje, że ukradłem kamerę. Tak, ukradłem. Nie no, dajcie spokój. Po prostu pożyczyłem. Inaczej mówiąc, ukradłem. Ha! Kawalarzu. Nie no, od mojej siostry pożyczyłem z Sopotu, bo powiedziałem, Aneta, proszę. Moi widzowie czekają na piątkowego Nojrachta, a nie mam czym nagrać, bo telefonem nie nagram. Bo będzie słaba jakość. Czy mogę pożyczyć na dwa tygodnie? Może tydzień. Zobaczymy. No i moja siostra odpowiedziała tak. Przeglądając dzisiaj stare komentarze z odcinka, który był miesiąc temu i był jeszcze u mnie w pokoju. Tak mi teraz jest ciężko, że wiecie, mój pokój, Sopot i... A tutaj Warszawa i co? Coś nowego. I tak sobie myślałem, że kurczę, chętnie bym wrócił tam. Na serio. Ale po chwili sobie mówię, Marcin, nie! Nie mów tak. Jesteś baba czy chłop? Ja sobie po chwili powiedziałem, że baba, no ale stwierdziłem, że powiem chłop. No i tak, oto tutaj stoję z kolejnym piątkowym Nojrachtem, który pociągniemy jeszcze trochę. Piątkowy, poniedziałkowy czy środowy, to nojracht zawsze najlepszy. Kochane, naprawdę Dezezer pozdrawiam. A, zapomniałem jeszcze powiedzieć, ostatni odcinek wbił trzy i pół tysiąca łapek w górę, poprzednie były pięć tysięcy. Come on, wbijemy chociaż ten tysiąc. Ten tysiąc, jeżeli wbijecie więcej niż trzy tysiące, to myślę, że może się pojawić środowy, jeśli będziecie chcieli. I wtedy będziecie mieli częściej, że tak powiem, będziecie mogli być częściej fejmami, czyli częściej będziecie mogli występować na odcinku, zostawiając komentarz, subskrybując, no i pojawiając się tak jak nasz kolega przed chwilą, Dezezer. O, jest i piątkowy, i ostatni w tym pokoju. Teraz taka retrospekcja, wracając do tego, co tam się działo. Wszystkie piątkowe Nojrachty, no. Piękne. No ale żyjemy dalej. Teraz jestem tu. Jej, super! Piątkowy nojracht. No i to ja rozumiem. Mam nadzieję, że takie same komentarze będą. I oczywiście zostawcie pytanie na dole, żebyście byli w kolejnym odcinku, tak jak przed chwilą Wiktoria, czy może Abi. Mioszy Q pisze: jaki nowy słodziak najbardziej ci się podoba? Otóż, moi kochani, nie wiem czy wiecie, ale mam takie coś. Jeżeli się nie orientujecie, jest to Gang Słodziaków V dwa, edycja druga. A dokładniej kolejne słodziaki oprócz tych, które mam trzy na swoim łóżku. Ile mam naklejek, się zapytacie? Otóż już wam odpowiadam, bo prawie wszystkie.
Nie no, wszystkie mam, bo, bo mam Borsuka Bartka, yy, dalej mam Zająca Zosię, yy, Gacka, nietoperza Nikodema, Sarenkę Hanie, to znaczy sorry, Dzięcioła Dominika. I mam wszystkie tutaj, i nawet się wkradł tutaj Lisek, ale no chcę najbardziej chyba albo nietoperz, albo Sarenka. No bo tak będzie milej Jerzykowi, Jeżowi i, i, i całej bandzie. Adek Nowak pyta, przeszkadzało ci to, że najlepszy uczeń w klasie się chwali i chciałeś mu przywalić? Ja miałem taką sytuację, ale nie mogę przywalić. Otóż tak, były takie sytuacje. Nie hamowałem się raczej w tym, żeby kogoś uderzyć w podstawówce czy początek gimnazjum, ale teraz już jestem grzecznym chłopcem. Ale tak wracając w sumie pamięcią do tamtych czasów, też byłem jednym z tych najlepszych uczniów w klasie. Zawsze miałem pasek i zawsze miałem średnią powyżej pięć zero. Ale jakoś tak chwalić się nie chwaliłem. Chociaż czasem... Ale nie, o tym teraz nie mówmy. Więc odpowiadając, tak, były takie sytuacje. Wojtek Franczak pisze, jaka była twoja najstraszniejsza historia w całym życiu? I teraz uważajcie, siądźcie se, weźcie kakałko i słuchajcie. Było to, kiedy byłem, hmm, jakoś w podstawówce, trzecia, czwarta klasa podstawówki. Z rodzinką pojechałem przez ciemny las do moich wujków wiewiórowskich, którzy mają jakieś tam jachty, nie jachty, ogrody, nie ogrody i są po prostu bogaci. Mieli wtedy oni pięćdziesiątą rocznicę ślubu, z tego co dobrze pamiętam, i wyprawiali huczną bibę. Oj, się działo. Ale zanim tam się dojechało, trzeba było przejechać przez ciemny las. Wtedy był jeszcze dzień, ale gorzej było z powrotem. Ja, ogólnie będąc małym, mega się bałem lasów, a w szczególności ciemnych, gdzie ze wszystkich stron padały, że tak powiem, spojrzenia jakichś pokrak, które mieszkały w lesie. Między innymi ludzi. Nie, nie, to był taki żarcik, ale kontynuując. Jechaliśmy przez ten las i mega tak się bałem, a najgorsze było to, że się bałem, że może benzyny nie być. I, i staniemy po środku. Byłem ja, moja siostra, moja druga siostra i moja mama, bo mój tata był w Kanadzie. I moje rodzeństwo też w Kanadzie pozostałe. Więc tak myślę, hmm, zostaniemy na noc. Coś nas zje, nie wrócimy do domu. Koniec. No i jedyne co, to zamknąłem oczy, wtuliłem się w siedzenie samochodu, przeczekałem całą drogę. Niezapomniany. Była jeszcze jedna sytuacja, ale o niej nie będę mówić. Filip dwa dwa pyta się, do... zadaje pytania do następnego odcinka. Czy umiesz ruszać uszami?
Nie potrafię. Jak poznałeś Minecraft ekipę? Odpowiadałem na to w poprzednich pytaniach, yy, to znaczy odcinkach, ale czekajcie, bo w sumie jak chcesz tak dokładnie wiedzieć, to poznałem na TeamSpeaku. Podczas nagrywek oczywiście. Boomerang and B. Jeden miesiąc temu zadane pytanie. Mam pytanko, czy czasami wolałbyś być kimś innym? P S. Uwielbiam piątkowego Nojrachta i mam nadzieję, że uda się tobie dalej nagrywać odcinki z tej serii. No jak widzisz, Boomerang, udało się. I masz kolejny odcinek z piątkowego Nojrachta. Mam nadzieję, że to widzisz, więc jeżeli to widzisz, to napisz komentarz, to wtedy ci przypnę serduszko, żebyś wiedziała, że jest kolejna seria. Natomiast kontynuując, czy wolałbym być, być kimś innym? Czasem chciałbym się poczuć jak dziewczyna, ale po chwili myśląc, okres, rodzenie i cała reszta, o nie, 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 podziękuję. Ale gdybym tak miał myśleć kimś innym, mam jakiś charakter czy coś, w sumie chciałem poczuć się jak taki milioner. Nie wiem czemu, takie głupie, ale tylko przez jeden dzień, bo wiem, żeby mi szajba odbiła. Po co mi to? Bo bym chciał sprawdzić, jakie to jest uczucie mieć wszystko, a nie mieć nic. Bo taki milioner tak naprawdę ciężko jest mu powiedzieć, czy ktoś jest z nim naprawdę dla niego przyjacielem, czy nie, czy tylko dla hajsu, czy powiedzmy cała reszta się trzyma z tobą, bo jesteś bogaty, czy nie. Wiecie, masz wszystko, a nie masz nic. Ciągle myślisz, czy ktoś ci nie wbije miecza od tyłu, czy tam nożyka. No wiecie, o co kaman. Więc tak jak mówię, chciałem spróbować. Ale tylko dlatego. Panda X D zadała pytanie. Na następnego piątkowego Nojrachta mam dwa pytanka. Czy zrobisz jakieś spotkanko z widzami w Warszawie? Czy jesteś chrześcijaninem albo wierzysz w coś innego? Zrobię spotkanko w Warszawie, ale zobaczymy kiedy w sumie. Jak nas będzie więcej, to myślę, że wtedy. Jestem chrześcijaninem, wierzę, jestem lektorem od trzynastu lat, tak jak wiecie, więc myślę, że spora historia ze mną i wierzę. Nie mam z tym problemu i się tego nie wstydzę. I to by było, kochani moi, na tyle, bo czekam na kolejne pytania zwariowane. Jeżeli jakieś pytanie wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę, czytajcie te komentarze na dole, scrollujcie, którzy, tych osób, które już napisały komentarze. Dziękuję, że jesteście, naprawdę dziękuję. Mam nadzieję, że zapamiętaliście, żeby tą łapkę w górę zostawić, bo jestem ciekaw, ile tych osób będzie, bo ostatnio, ostatnie dwa odcinki temu było pięć tysięcy sto łapek. pięć tysięcy coś. Więc teraz jeżeli było trzy tysiące coś, a tam było chyba tysiąc sześćset łapek, jak wbijemy, to będzie kolejny odcinek. Chyba coś takiego było. Coś takiego pamiętam. Ale zobaczymy. Więc dzięki za to, że oglądaliście. Mam nadzieję, że się cieszycie, że w piątek po szkole możecie obejrzeć piątkowego Nojrachta. Jeżeli chcecie częściej, to zapraszam. A ja mega się cieszę, że mogłem to dla was nagrać. I miłego weekendu, bo ja idę na studia. Bomba. Kozak. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa!